Witajcie, Era Wodnika. Wszystko ma się ku końcowi. Moi drodzy, ponieważ serwisy wiadomości nadal ogłaszają o poważnych problemach, o korupcji i konfliktach na całym świecie, to przypominajcie sobie, że to wszystko istnieje już od bardzo długiego czasu, a ujawnienie wszystkiego się teraz nasila, aby ujrzeć i podjąć decyzję, że już dosyć tego i obudzić ludzkość na potrzeby poważnych zmian, które już zachodzą i skutecznie rozpuszczają odwieczne lęki, złość, nienawiść i urazy, których wielu ludzi się chwytało, nie zdając sobie sprawy z tego, że miłość jest naszą prawdziwą naturą i że wszystko, co jej zaprzecza, jest owocem poważnie uszkodzonej i zranionej ludzkiej psychiki, ukrywającej przed ludźmi świadomość ich własnej natury. Ci, którzy słuchają tego rodzaju przesłań, wiedzą, że waszym celem i waszą naturą jest miłość. Jest to nieskończone pole energetyczne zawierające wszystko, co istnieje. Dlatego dokonując regularnych wizyt w głębinach swojej istoty, aby przejawić szacunek dla siebie i swojej boskości, nieustannie przypominajcie sobie, że nie ma nic poza kochającym źródłem, które stworzyło nas do wiecznego życia wypełnionego radością. Jesteśmy z nim jednością w każdym najmniejszym mgnieniu chwili. A więc odrzućcie wszelkie wątpliwości, których być może nadal kurczowo się trzymacie. A co się tyczy własnej godności, to trwajcie w Jego obecności, bo tylko nasze własne, głęboko zakorzenione zwątpienie w siebie staje na przeszkodzie uświadomienia cudu i dostojeństwa tego, kim jesteście. Wdzięczność wam wszystkim. Błogości.